Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Olek, można powiedzieć, że ten weekend w Wiśle względnie udany, no gdyby wyciąć ten ostatni skok, bo to była taka, taka łyżeczka dziegciu, można, można się tak wyrazić.
E, ja bym podsumował ten, ten weekend bardzo pozytywnie, bo wyciągnąłem z wczorajszego dnia wnioski. Dzisiaj mi się skakało łatwiej, bo, e, bo też wiedziałem, na co się mam przygotować i te skoki dzisiaj były na wyższym poziomie niż wczoraj. Obydwa, oby, wszystkie skoki były na wyższym poziomie i myślę, że stabilnie. Ten drugi skok też mi się podobał jako od mojego czucia. Metry tego może nie pokazały, ale no też mogę powiedzieć, że no farta do warunków nie miałem, bo, bo jako w sumie chyba jedyny zawodnik dostałem punkty na plusie, więc yy, i to dosyć sporo, więc, więc tutaj niski rozbieg, yy, niska prędkość yy, yy, i też niesprzyjający jakiś podmuch wiatru, to, to, to już urywa kilka dobrych metrów. No.
Yy, można powiedzieć, że yy, no to wiadomo, początek sezonu, no to też te błędy się zdarzają, ale jest jakiś taki właśnie jeden, na którym pracujesz, który, który byś chciał wyeliminować, czy, czy na razie po prostu szlifujecie ogólnie skoki i jakoś tam się przygotowujecie na spokojnie?
Powtarzalność i e, żeby oddawać każdy skok, nawet na treningu w stu procentach.
Czyli cały czas bardziej chodzi o tą sferę mentalną, czy, czy tu jakieś tam braki techniczne też wchodzą w grę?
Myślę, że technikę mam na fajnym poziomie i też na pewno to mogą trenerzy po- potwierdzić, e, jako że, że technika gra, ale czasem właśnie zabraknie trochę, trochę luzu, jest jeszcze wszystko, jest jeszcze trochę pod kontrolą, ale jak to puszczę wszystko, to wychodzą naprawdę super skoki.
Po raz pierwszy w Polsce jednocześnie letnie Grand Prix kobiet i mężczyzn. Jak ty się zapatrujesz na taki, na taki pomysł? Czy to rzeczywiście ma rację bytu, czy, czy jest tak na przykład, że dziewczyny was, jako takich bardziej doświadczonych tutaj na skoczni, wiadomo, że też nie, nie na co dzień macie okazję, żeby trenować, jakoś tam razem spotykać się, jakoś tam się dopytują, może radzą w jakichś kwestiach?
Nie no, kobiety mają rano zawody, mają po południu, raczej się po prostu mijamy, no też mają swoją pracę, też to jest ich praca, może skaczą trochę inaczej, innych trenerów mają, więc tam raczej nawet nie mamy ze sobą kontaktu w ogóle.
Przez ostatnie parę miesięcy ciężko pracowaliście, teraz przyszedł czas na, na troszeczkę wolnego. Zaplanowałeś już jakoś ten urlop, tą przerwę?
Tak, tak, zaplanowałem i teraz mogę zapomnieć o tych drugich, drugim skoku, drugich metrach, jakie to były, e, i skupić się na wyjeździe i cieszyć się. Z radością pojechać.